Dla mnie rzeczywiście ten moment, ta sytuacja jest niezwykle wzruszająca, bo ona przypomina to wszystko, co wydarzyło się już tak wiele lat temu, 32 lata, i pewnie wtedy, jak byłem też przewodniczącym Społecznego Komitetu Fundacji Sztandaru Szkoły Policji, nigdy przez myśl mi nie przeszło, że po 32 latach, czyli po więcej niż pokoleniu, przyszło mi stanąć w podobnej roli i być także przewodniczącym tego komitetu. To jest niezwykle wzruszająca sprawa. Wzruszony byłem wtedy też i w tym 1993 roku byłem wtedy wojewodą słupskim. To był zaszczyt ogromny być wojewodą słupskim. No i oczywiście był cały zespół osób, które były w społecznym komitecie. I był to czas, część osób pamięta, ale wiele osób na tej sali to już tamtych czasów nie pamięta w ogóle. Są młodsi niż te 32 lata, albo byli wtedy malutkimi dziećmi. Więc to był czas oczywiście ciągle przełomu. To było wszystko, tworzyło się na nowo. To także policja jakby stawała się nową formacją. Wcześniej nasze pokolenie do policji miało umiarkowane zaufanie, a także szkoła policji nie zawsze cieszyła się tym najlepszą opinią, może czasami nawet niezasłużoną, ale po prostu pewne symbole, które były z przeszłości, ciążyły także i na naszej szkole, szczególnie jedna pieśń, która się stała piosenką taką symboliczną, związaną z czasami strajków 1970 roku. Ale wtedy w tamtym czasie wiedzieliśmy, że szkoła policji to jest rzeczywiście ważna instytucja. Ja wcześniej także byłem nauczycielem, więc wiedziałem, że szkoła to jest klucz właściwie do przyszłości. I po prostu, a szkoła policji była w tamtym czasie dobrą szkołą. Była dobrą szkołą. Rzeczywiście dobrze przygotowała policjantów, wcześniej milicjantów, ale miała także doskonałą kadrę. Więc ten sztandar wówczas, który chcieliśmy ufundować, miał być taką symboliczną zmianą, przemianą, takim momentem, który rzeczywiście pokazuje te nowe czasy. Sam sztandar w tamtym czasie oczywiście nie było zestandaryzowanych wzorów, tak jak dzisiaj, wynikających z zarządzenia i tak dalej, więc z tymi osobami, które były w komitecie, także z komendantem szkoły, także w tamtym komitecie działał także ksiądz Henryk Jankowski, który był też w tamtym czasie, ale wcześniej szczególnie osobą bardzo zasłużoną. Później jego losy się trochę inaczej potoczyły, ale wtedy wymyślaliśmy ten sztandar i chcieliśmy, żeby na tym sztandarze były różne elementy, które będą też pokazywały te nowe czasy i pokazywały te rzeczy, które są dla nas ważne. Ten sztandar przechodzi do przeszłości, do historii, będzie w Izbie Pamięci. Dla mnie i dla wielu będzie pewnie ważnym elementem.
Także jestem wzruszony dlatego, że w ogóle zawsze sztandar to jest coś wyjątkowego i nadzwyczajnego. Sztandar w ogóle w naszej świadomości, w naszej takiej tożsamości, myśleniu w ogóle o tym, co się dzieje w historii, to jest rzecz absolutnie wyjątkowa. On ma oczywiście, wiadomo, swoje głębokie korzenie w starożytności, szczególnie od średniowiecza był elementem, wokół którego ludzie się skupiali. Jeżeli sztandar się niosło w chwale do przodu i ten sztandar był na czele tych ludzi, grup, kolumn, wojska czy różnych innych, to wiedzieli wszyscy w tamtym czasie, że zwyciężamy. Symbolicznym zawsze pokonaniem państwa, narodu, wojska było właśnie złamanie sztandaru, jego pognębienie. Sztandar Szkoły Słupskiej zawsze jest na czele, czyli zawsze prowadzi, czyli jest dumnym symbolem szkoły, siły, tego wszystkiego, co Państwo robicie. Więc każdy sztandar jest takim szczególnym momentem i chyba dla nas ludzi taką rzeczą ważną. Chcę tutaj też przy tej okazji podziękować oczywiście wszystkim sponsorom, którzy właściwie bez słowa nawet chętnie mówili, że chcą przeznaczyć swoje środki, jedni większe, drugi mniejsze, na to, żeby ten sztandar sfinansować. To znaczy też jest to symboliczna kwestia, prawda, że sztandar nie jest ufundowany, ja wiem, przez jakąś instytucję państwową, samorządową, tylko że po prostu jest efektem takiego zaangażowania obywatelskiego i chęci obywateli, żeby ten sztandar był i mieć. To też jest taka ważna sprawa. W samym komitecie Szkoły Policji funkcjonowało parę osób. Ja tutaj chciałbym i bardzo tym wszystkim zaangażowanym za to bardzo dziękuję. To też ważna sprawa, bo te osoby angażowały się w tą kwestię związaną z Fundacją Sztandaru i też także symbolicznie są związani i z tą współczesnością i Szkoły Policji, i samorządu, miasta, powiatu, ale także i z przeszłością policji. Więc wymienię te jeszcze nazwiska osób, które były członkami także oprócz mojej osoby tego komitetu. Pan Arkadiusz Jorman, nadkomisarz w stanie spoczynku, były zastępca komendanta Szkoły Policji w Słupsku. Pani Krystyna Danilecka-Wojewódzka, prezydent miasta Słupska. Pan Paweł Lisowski, starosta słupski. Pan Grzegorz Matuszewski, inspektor w stanie spoczynku, były zastępca komendanta Szkoły Policji w Słupsku. Pan Zbigniew Zubel, młodszy inspektor w stanie spoczynku, były kierownik Zakładu Wyszkolenia Strzeleckiego Szkoły Policji w Słupsku. Pan Robert Stefański, przewodniczący Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów Szkoły Policji.
I tu jeszcze chciałem tak wspomnieć, właściwie jedną rzecz, przepraszam, tak mówię długo, ale na szczęście nie pada, więc jesteśmy tutaj w takich warunkach, że możemy jeszcze chwileczkę być tutaj. Więc ta szkoła, Szkoła Policji w Słupsku ma też swoją absolutnie niezwykłą historię. Jej początki to były szkoły, a to już pani prezydent będzie mówiła o początkach szkoły, bo z reguły się dzielimy, tak i uzupełniamy, więc nie będę o tym mówił, bo to rzeczywiście jest bardzo ciekawa i ważna i symboliczna także sprawa. No więc w takim razie ja myślę tak, pani prezydent wszystko powie to, co jeszcze, nie, więcej powie, oczywiście mądrzej, lepiej, jest po prostu doskonała w swoich wystąpieniach, ale ja jeszcze w takim razie, po pierwsze, przekazuję pozdrowienia i list na ręce pana komendanta od pana posła Zbigniewa Konwińskiego. On jest tutaj posłem z naszej ziemi. On niestety nie mógł być tu, ponieważ no, jest oczywiście w tej chwili w Warszawie, trwa jeszcze posiedzenie Sejmu i obowiązki w parlamencie go zatrzymały. I jeszcze przeczytam list od pana ministra Tomasza Siemoniaka, który tutaj chciał być bardzo na naszym spotkaniu, szczególnie pan Czesław Mroczek, który jest odpowiedzialny za policję, wielokrotnie z nim rozmawiałem. No tak się złożyło, że po prostu dzisiaj te dwie osoby nie mogły być z nami obecne ze względu na swoje obowiązki i usprawiedliwione są to oczywiście osoby z tej nieobecności. Więc odczytuję pismo pana ministra spraw wewnętrznych i administracji Tomasza Siemoniaka. Szanowny panie komendancie, szanowne funkcjonariuszki, szanowni funkcjonariusze, szanowni państwo. Tradycja, pamięć i wartości od pokoleń budują się oraz tożsamość, budują siłę oraz tożsamość polskiej policji. Uroczyste obchody święta tej formacji, połączone z nadaniem nowego sztandaru, to moment szczególny dla Szkoły Policji w Słupsku. Gratuluję wszystkim, którzy przez dekady funkcjonowania szkoły budowali, a dzisiaj współtworzą ten ważny filar naszego systemu bezpieczeństwa. Nowy sztandar to nie tylko symbol tradycji i ciągłości, ale także żywy dowód, że wartości takie jak Bóg, honor, ojczyzna niezmiennie stanowią fundament policyjnej służby. To piękny gest społecznego zaangażowania Pomorza i jego mieszkańców, którzy od dziesięcioleci towarzyszą tej jednostce. Warto podkreślić, że tej szlachetnej inicjatywie po raz drugi przewodniczy pan senator Kazimierz Kleina, osoba od lat oddana sprawom regionu i bezpieczeństwa publicznego. Przepraszam za ten wtręt. Historia, to nie jest, to przeproszenie to jest moje, ale po prostu tak tu się stało w tym tekście, że moje nazwisko zostało wymienione.
Historia sztandaru słupskiej szkoły to również historia Polski, tej trudnej, pełnej wyzwań, ale przede wszystkim opartej na niezłomnym duchu ludzi, którzy nie godzili się na utratę wolności i tożsamości. Na szczególne przypomnienie zasługują losy pierwszego sztandaru z 1947 roku. Dzięki odwadze i determinacji kilku funkcjonariuszy przetrwał on najcięższy czas, stając się bezcennym świadectwem pamięci. W imieniu własnym oraz kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji pragnę przekazać wszystkim funkcjonariuszom, funkcjonariuszkom, pracownikom cywilnym i wychowankom Szkoły Policji w Słupsku najserdeczniejsze życzenie dalszych sukcesów oraz satysfakcji z codziennej służby dla Rzeczpospolitej. Dziękuję za waszą konsekwencję w pielęgnowaniu tradycji, za profesjonalizm oraz gotowość dawania w obronie bezpieczeństwa obywateli. Jestem przekonany, że dzisiejsze uroczystości staną się nie tylko wzruszającym wspomnieniem minionych lat, ale inspiracją dla dalszego umocnienia etosu służby opartego na honorze, odwadze i wierności ojczyzny. Z wyrazami szacunku Tomasz Siemoniak, minister spraw wewnętrznych i administracji. Dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego wszystkim paniom i panom funkcjonariuszom policji i tym pracującym w szkole policji, uczącym się tutaj, ale także wszystkim, którzy pracują na rzecz naszego bezpieczeństwa. Ja osobiście myślę, wszyscy jesteśmy wdzięczni za wasze poświęcenie, oddanie, zaangażowanie. Widzimy waszą pracę na co dzień i jesteśmy naprawdę za to bardzo, bardzo wdzięczni, a wiemy, ja wiem, jak ciężka jest służba policyjna. Czasami myślę sobie, nie dlatego, że tutaj jesteśmy w takim składzie, że służba policjanta, policjantki jest najtrudniejszą służbą ze wszystkich służb mundurowych. Ze względu także na zagrożenia, które są na każdym etapie pracy, w każdym momencie, w każdej sytuacji mogą się zdarzyć sytuacje, które trudno sobie nawet wyobrazić. Także bardzo, bardzo wszystkim Państwu dziękuję i wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.